Ajajaj. Nie uśmiechać się, jakby kamery miało nie być.
Śmiejemy, nie? <laughs> Ale jaja bez...
Szukaliśmy po całym Powidzu.
No jak pan się, jak pan się dorosł?
To już wiesz, właśnie
To do, do bramy.
Nie machać.
Bartek, testowałeś toniki i coś wziąłem? X X jedynki, bo to karbonowe, bo urwę gdzie.
Jak można zrobić takie aluminiowe spawy na przykład, nie? To mnie najbardziej interesuje.
Co?
Amelinium. Te, tego nie, nie tego nie wygładzisz. <laughs> To jest aluminium, nie? Przyjrzyj się. Aluminium. Nie ma żartów.
Ale nie nowe.
Tego nie wygładzisz.
Odebrać wlewki, odebrać żele energetyczne, załadować do bidonów izotonik. No w końcu, panie Maxie, co tak długo? piętnaście minut do startu pierwszej grupy.
Rowerem przyjechałeś?
Pierwsza grupa, ręka do góry. Ktoś wie, kto jest w pierwszej grupie? Zapraszam do biura.
Zapisane.
To nie zapraszam. Pierwsza grupa, ręka do góry, jeszcze raz. Odcinki specjalne, na których będzie pomiar czasu, pod warunkiem, że się uda nam wrzucić na Stravę wszystkie, wszystkie aktywności, jak tu pojedziemy. I teraz tak, dwudziesty szósty kilometr, pierwszy segment, to jest, wszystkie segmenty są oznaczone, będą takimi pomarańczowymi śladami na, na drodze, chyba że nie ma, bo wczoraj jeszcze były. I teraz tak, czterdziesty ósmy kilometr to jest ośrodek wypoczynkowy Wiktorowo, tam się zatrzymujemy na kawkę, będzie można się ka- napić kawki, K- kawa plus ciasto na hasło zielony, dziesięć złotych, będzie woda za darmo do uzupełnienia, będą batony, będą jeszcze żele, żeby... dziewięćdziesiąty szósty kilometr, kolejny segment też będzie oznaczony. Chwilę przed tym segmentem będzie taki odcinek bardziej wymagający. Tam jest taki teren bagnisty, będzie wąsko, będzie ciasno. No i zasady są takie, że trzy najlepsze czasy będą nagrodzone. Osoba, która już na pierwszym segmencie zgarnęła jakąś nagrodę, no to już nie bierze udziału w, na kolejnych segmentach. No i co? Na mecie zjeżdżamy się tutaj najwcześniej, myślę, że o godzinie szesnastej. Będzie tutaj pajda, będzie chleb, będą ogórki małosolne, będzie lemoniada. No i jeszcze ostatnie ogłoszenie parafialne. Tutaj współorganizatorem tej ustawki jest y, klub sportowy Szosa Żnin. Marek, przedstawiciel gdzieś tutaj krąży, tam jest. Przygotowani? Halo, tu są, dobra.
Tył.
To mi się kurde, rozumiesz, rozpadł zacisk i zaczęło mi sypać ten.
Dobra, no pit stopie. To było specjalnie. Grupa Speed jeńców nie bierze. Grupa Speed zbliża się do pierwszego segmentu, segment o nazwie Toskańskie Szutry, dwa kilometry po białym dywanie. Za chwilę się zacznie. Ja tu chyba jestem nieco podmęczony, bo średnia nasza do dojazdu do segmentu to wynosi w tej chwili dwadzieścia dziewięć. Jest znaczek. Trzy, trójka. Gdzieś? Jest, pa. Jeden. I dzida! Dzida! A, ale zniszczenie. O, piekło. A. Uh.
Ale można się zajechać.
Tam następne będą już krótsze. Dętkarze, dętkarze, dętkownicy.
Tam.
No, trzeba naciągnąć. No.
Na środek musisz ją ściągnąć. Na środku obręcz jest trochę niżej.
Tu łatwiej wejdzie, nawet bez łyżki pewnie.
Ale zobacz, pejk, pejk.
dwadzieścia lat na serwisie.
<laughs>
Dziękować.
No, to teraz pompujemy i
Dzięki wielkie panowie.
Założycie, założycie, założycie.
To był lifehack.
Zajeżdżamy na pit stop.
Lewo, lewo, lewo! Dawać, dawać.
Gdzie teraz na
Powrót, powrót, powrót.
Na hasło zielony, wszystko zjedzone.
Ja. <laughs> O, to jest, widzę, jakaś jeszcze impreza towarzysząca. Tam na ten pomostek, nie, Max? A tu mają ładnie.
Przytrzymasz chwilę?
Jak? Jak?
Super, złoto jest, złoto.
Złoto? <laughs> To dopiero się zacznie.
dwadzieścia dziewięć średnia idzie i to...
<laughs> No, no, to my też tak mamy.
Nie wiem, czy ja to dowiozę do końca.
To można się tym częstować, nie? To, na, na drogę.
Tak, tak, zaraz, zaraz wezmę.
No Bartek, zaskakujesz, nie byłem tutaj.
Nie byłeś tutaj?
Nie, nie byłem.
Ja, lokales? Lokales? Siema, siema.
Tutaj muszę was zmartwić, że niestety już pierwsze piętnaście osób to wpadło. W sześć minut zjedli, wypili i już ich nie ma.
Pojechali. No to widzisz, to nie ma, to nie jest piknik dla dzieci.
<laughs> Nie ma mnie.
Nie no, to bajeczka tu jest.
Dopiero przyjechałem, mówię, jako ostatnia grupa startowaliście.
Siemanko, dzień dobry.
Dobra.
Rozdawać po dwa K, cio, cio, cio. Tu gotóweczka, dobra, super.
Dzida? Dzida dalej?
Idę dalej.
Pit stop numer jeden w ośrodku Wiktorowo nad jeziorkiem. Piękna miejscówka. Pięknie nas tutaj ugościli. Kawusia, ciasteczko, pychotka. Ja wam ogólnie ten ślad zostawię w opisie filmu. Jak ktoś ma ochotę pajdę sobie przejechać, to ja zachęcam bardzo. Miesiące pracy nad trasą. To są miesiące ciężkiej, intensywnej pracy. Kilkanaście razy ja to chyba przejeżdżałem tą trasę. Czy to było konieczne? Oczywiście.
Bez tego by nie było się.
Trasa sto procent przejezdna. Organizator przejeżdżał, spokojnie.
Tak, tak, tak.
<laughs> No nie powiecie, że tu nie jest uroczo. Piękny singielek, oczywiście, że musiał być. To nie jest dla kapiszonów wy, wy, wycieczka. Tylko premiumy. <laughs> Pit stop numer dwa, klasyka wśród klasyków. Sklep polski, a gdzie ja tu pojechałem? Tu, nieważne, można jechać tędy. Segment numer dwa, dziewięćdziesiąty piąty kilometr. Ja odpuszczam taktycznie. To będzie zło, jakbym sobie takie kuku zrobił, więc nie podejmuję walki na segmencie. Półtora kilometra, segment zwany Dirty Kanza. I to nie bez powodu, moi drodzy, bo jesteśmy na obszarze. Są znaki, są znaki. Ogień! Yeah! Poszli! Ale ja jestem za cienki w uszach niestety. A nie bez powodu to się nazywa Dirty Kanza, jest całkowicie opustoszały teren. Teren po nawałnicy, która tu przeszła w dwa tysiące siedemnastym. Tu kiedyś był las wszędzie dookoła. Została tylko prosta, idealna szutrówka. Ostatni pit stop zaliczony na food trucku i ostatni segment przed nami w sam raz po zapiekance. Idealnie wejdzie jak złoto podjaździk, osiemset metrów asfaltowy. No zobaczymy, zobaczymy. Ja chyba nie wiem, też się nie podejmę, bo już kurczę. trzydzieści pięć do mety, ale poszedł ogień. Średnia dwadzieścia siedem. To jest to, kurde, coś niebywałego. To miała być przyjemna ustaweczka w spokojnej sielskiej atmosferze, a tu się zrobił taki wyścig z tego, takie piorunujące tempo, że ajajaj. Uwaga, są, są znaki! Trzy, dwa, jeden. Meta. Tu, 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 tu. Ah.
Voucher do Gruzo za dwie stówki do wykorzystania. Numer dwa Mirek, ale Mirek już dostał. Robert P. Brawo. Gruzo. Voucher na dwie stówki do Gruzo. Coś tam sobie wybierzesz. Rafał Drema. Yeah! Brawo. Pakiecik od Shimano, proszę bardzo. I Sebastian Golczak, a to już drugi. Maksym Malajko.
Ostatni finish!
Sebastian Głuszek, tak, zgadza się. Brawo, proszę bardzo.
No właśnie, bo kurde, raz
Na drugim chyba, drugim, no.
Mili Państwo, ależ to było pięknie pojechane. Aj, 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 coś niesamowitego. Co tu się działo, co to za emocje do samego końca, do ostatniej kropli potu, proszę Państwa. Piękna sprawa. Ach! Kurde, kolejny tydzień, kolejny weekend, jak kolejny raz daję sobie takie sromotne wciry. Nie wiem, jak długo wytrzymam. To się może źle skończyć. Ale póki co jakoś jeszcze ta regeneracja przebiega sprawnie. Dziękuję bardzo. Nie ma co za dużo dyskutować na ten temat. Była pajda, była skipka, był smalec, ogórki, wszystko było. Pięknie.